Cześć drodzy widzowie, ja jestem Bob Inwestycje, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o tym, czy skrzynia operacji to dobra inwestycja pod long term. Dzięki wam za podesłanie pomysłu na odcinek. Jak chcecie podsyłać swoje pomysły, podsyłajcie, będę tutaj jeszcze dużo realizował. Dziękuję wam z góry, widzowie, za podesłanie, a jak chcecie wygrać darmowe 20 PSF kart, to zapraszam na mojego Discorda, gdzie wystarczy dołączyć do konkursu i zostawić komentarze i łapeczki pod filmami, więc wbijajcie, zgarniajcie, dla chcącego nic trudnego, a darmowa kaska wam się na pewno przyda do inwestycji. W końcu to jest 20 PSC, tak? No i dobra, przechodząc do głównego tematu odcinka, czy skrzynki z operacji są dobre na inwestycje long-termową? Według mnie tak i też nie. I właśnie, tak są dobre, jak od razu wychodzą. Nie, aktualnie nie są dobre, bo kosztują dużo. Kosztuje 5,74 dolara, 5,13 dolara, 4,19 dolara. Jest to za drogie, widzowie. I pokażę wam tu też ciekawe statystyki i też na logikę sobie wyciągnijcie z tego wnioski. Czy taka skrzynka, która taki przeciętny Kowalski z budżetem 20 PSF kart zainwestowałby lub też kupiłby taką skrzynkę za 20 zł? No, na logikę, byłoby to dość ciężkie. Już abstrahując od tego, że jakie jest prawdopodobieństwo, żeby skrzynka, która kosztuje 20, w sumie tu najtańsza kosztuje tam 25, ale to tak zaokrągliłem, żeby było fajnie, nie? 20 powiedzmy złoty, jakie jest prawdopodobieństwo, że zrobi razy 2? Jakie jest prawdopodobieństwo, że ludzie będą woleli otwierać skrzynkę za 20 zł, niż na przykład skrzynkę za złoty 80? W budżecie 20 PSF kart jesteście w stanie kupić 11 skrzynek za złoty 80, a gdyby nawet ponad 11, a gdyby było tego mało, jesteście w stanie kupić 40 papierków za pół złoty. Kumacie, widzowie, jakie jest prawdopodobieństwo, że papierek za pół złoty pójdzie nagle razy 2, razy 3, razy 4? A jakie jest prawdopodobieństwo, że skrzynka za 20 zł pójdzie razy 2, razy 3? Jakie? Pomyślcie o tym tak w zasadzie. Ba, mało tego, skrzynki okej, spoko, ktoś mi powie, ej, słuchaj Bob, ale nie wiem, czy wiesz, te skrzynki już nie dropią i jedyny sposób na zakupienie ich to po prostu jest rynek Steam, bądź Buff, bądź trzecie markety. Ja wam powiem, okej, jak najbardziej, tylko porównajcie sobie otwieralność takich skrzynek i zainteresowanie ludzi takimi skrzynkami. Wchodząc sobie na CSGO Case, czy tam CSGO Tracker Case, linki wszystkie są w opisie, oczywiście podane, macie fajnie rozpisane. Możemy zaobserwować, że na przykład takie skrzynki z operacji są otwierane dziennie tak 3800, 3800, 1900. I ktoś mi powie, ty, no to w sumie fajny wynik. No w sumie to fajny wynik, ale jeżeli porównamy je na przykład do takiego Fracture'a, który się otwiera 131 tysięcy dziennie, 102 tysiące dziennie Snakebite, no to jest średni wynik. Już abstrahując od tego, że macie tutaj przykład chociażby tych skrzynek 2013, Winter, Summer, case'y, zobaczcie, jak one się otwierają. To tak, 153, 2013 case'ów, tutaj macie Winter, 1044 i tu macie 1900. Widzowie, to są bardzo, ale bardzo małe liczby. Tych skrzynek jest na pewno dużo więcej, niż się otwiera dziennie, no bo to jest no na logikę zresztą. Na rynku Steam są wystawione w tysiącach, jakby nie patrzeć, to 2800, tutaj jest pewnie 3000, no 3700, ile tutaj jest? 1600, o, to jest najmniej akurat, to ciekawe w sumie, była najwcześniej. No ale cenowo fajnie poleciała w górę. I właśnie, No to w sumie to podsumowując, według mnie opłaca się w nie inwestować, jak wychodzą lub też widzicie, jakie są sytuacje, bo pierwsza skrzynka z operacji poleciała sobie w górę, stąd też ludzie się napalili na Broken Fanga. Trzeba to ogólnie obserwować i tak pi razy oko sobie spróbować wyciągnąć własny wniosek. Skoro ta skrzynka była pompowana, to na logikę ta będzie pompowana z początku, bo każdy będzie myślał, że ta skrzynka po prostu poleci jak ta. I co się stało? Stało się, że sobie spadła na w sumie nawet złoty 40. To co? Ta skrzynka, ludzie myśleli, że ta skrzynka również będzie pompowana jak Broken Fang i nie chcieli się przejechać, to w sumie jej nie kupowali, no i koniec końców sobie szła w górę. Więc co, kolejna skrzynka z operacji znowu będzie pompowana, bo każdy będzie myślał, że ej, słuchaj, ta w sumie skrzynka będzie dobra pod long term. No według mnie może być taka sytuacja jak z Paryżem w zasadzie, że każdy się po prostu na to rzuci, każdy się wyprzedaje ze wszystkiego, żeby kupić skrzyneczkę nową z operacji. Taka jest moja opinia. Dajcie znać w komentarzu, czy wy będziecie inwestowali w skrzynkę z operacji, czy będziecie czekali na jej spadki, czy będziecie w sumie od razu kupowali. Dajcie znać to w komentarzu, wbijajcie na Discorda, trzymajcie się. A i jeszcze jak ktoś w sumie ogląda, to może mnie wesprzeć. Z góry dziękuję. No, dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Trzymajcie się, no i cześć.